Cześć piesełki i człowieki! Witam na kanale Projekt Pies. Ja mam na imię Patrycja i dzisiaj szybko odpowiadam na pytanie, czy rasa psa ma w ogóle jakieś znaczenie? Oczywiście, że tak! Bo wiecie, teraz to mamy piesełki po to, żeby ładnie wyglądały, żeby się do nich przytulać, chodzić z nimi na spacerki i w ogóle super, ale kiedyś? Kiedyś to nie, że miseczka za darmo, że legowisko za darmo, że wór zabawek. Kiedyś to do roboty! Psy to musiały zaharowywać się i trochę popracować na to, żeby człowiek chciał je utrzymywać. I właśnie to, w jaki sposób pracowały, będzie nam mówiło o tym, jakiego w domu psiaka mamy. I żeby tak teraz od początku Wam wszystko wytłumaczyć, bo będę trochę opowiadać o łańcuchu łowieckim, to najpierw musimy wiedzieć, a w zasadzie to wiemy, tylko czasami zapominamy, że nieważne jakiego pieska w domu macie, pies to drapieżnik. To znaczy, że jego naturalną potrzebą jest polować. A to w jaki sposób to polowanie się odbywa, właśnie opowiada nam, zaznacza tak zwany łańcuch łowiecki. A łańcuch łowiecki składa się z takich elementów: namierzanie, wypatrywanie, pogoń, uchwycenie, rozszarpanie, no i na końcu nazwijmy to konsumpcją. I teraz, w zależności od tego, do czego konkretny piesek miał służyć, w czym miał człowiekowi pomagać, to niektóre elementy tego łańcucha łowieckiego były albo wzmacniane, czyli był kładziony nacisk na to, żeby pies bardziej gonił, albo bardziej chwytał, albo bardziej rozszarpywał, a niektóre elementy tego łańcucha były wygaszane. Podam kilka przykładów i oczywiście nie będę bezstronna, zacznę od labów, a w zasadzie retrieverów. Jeśli chodzi o retrievery, pieski myśliwskie, to tam główny nacisk był kładziony na pogoń i chwycenie. Chwycenie, bo miały przynieść na przykład uszczeloną kaczkę, zresztą tam też troszeczkę kładziono nacisk na wypatrywanie, gdzie ta kaczka spadła, żeby pies mógł ją przynieść, natomiast absolutnie nie chciano, żeby one się uczyły rozszarpywać. Ta zdobycz uszczelona przez myśliwego miała zostać do myśliwego dostarczona nienaruszona. Stąd retrievery lubią sobie gonić i lubią sobie chwycić, lubią nosić w pysku, ale mają ten tak zwany miękki pysk, żeby właśnie tego nie zniszczyć. A na przykład teriery. No tutaj sprawa <laughs> wygląda troszeczkę inaczej, bo teriery w zasadzie miały polować na szkodniki, były tak zwanymi szczurołapami, więc tu było ważne, żeby praktycznie cały ten łańcuch łowiecki był zachowany, ale to rozszarpanie i jakby wiecie, tam pozbycie się szkodnika, to było najważniejsze. Dlatego jeżeli mamy terriera, to one są takie, wiecie, zawzięte. Jak coś ucieka, to trzeba za tym pogonić, potem trzeba to rozszarpać i tam lecą wióry z tych misiów i one są takie, wiecie, temperamentne, niezależnie od tego, czy to jest malutki York, czy to jest troszkę <laughs> większy Amstaff, to one są takimi psami pełnymi temperamentu i faktycznie ten łańcuch łowiecki jest u nich tak mocno. A jak polecimy sobie teraz na drugą stronę, czyli tu mieliśmy cały łańcuch, a tutaj cały łańcuch w zasadzie wygaszamy, czyli rozmawiamy tym razem o rasach stróżujących. Tutaj człowiekowi zależało na tym, żeby pies siedział. Kto tak robi? Na przykład owczarek podhalański, on siedzi, serwuje, on leży i dopiero, wiecie, wkracza do akcji wtedy, jak faktycznie trzeba. I na przykład te psy jest bardzo trudno zachęcić do pogoni za szarpakiem. Znaczy Yorka czy Jacka zachęcić do pogoni za szarpakiem to nie jest wielki wyczyn. Natomiast Podhalana zachęcić do pogoni za szarpakiem to może być ciężko właśnie dlatego, bo ten łańcuch był wygaszany. Dalej, wyżły. Kolejny przykład psów myśliwskich, które bardzo lubią robić taką piękną stójkę. Nie wiem, czy wy to kiedyś widzieliście, one tak zamierają, patrzą, wypatrują, co tam gdzieś biegnie, podwijają łapę, bo one właśnie miały wypatrywać, wskazywać, ewentualnie pochwycić. I dlatego mój pies w życiu nie zrobi stójki, ale wyżeł, a i owszem, bo on to ma po prostu w genach. Zresztą tak samo jak na przykład psy zaganiające. Tutaj mam na myśli Border Collie. To jest pies, przy którym wzmacniane było podkradanie i zaganianie, ale absolutnie nie uchwycenie, bo jak one pasły owce, zaganiały sobie owce, to absolutnie nie miały ich gryźć. I jak ktoś widział bordera przy pracy albo bordera jak się szykuje do pochwycenia zabawki, to możecie zwrócić uwagę, jak on się tak z gracją podkrada. No nikt tego psa nie uczy, on to po prostu ma w genach. Nie wiem, Podhalana tego nie nauczymy, wyżła tego nie nauczymy takiego podkradania. Border to robi po swojemu, bo on od samego początku ma to w genach. I teraz po to jest ten łańcuch łowiecki, żebyśmy zastanowili się, który element mój pies, który element łańcucha łowieckiego ma mocniejszy, a który ma być może wygaszony. I oczywiście to nie jest tak, że border nigdy nie złapie zabawki, a inny piesek gdzieś tam nie będzie zaganiał, no nie będzie zaganiał tak jak border, umówmy się. Można pewnych rzeczy psy nauczyć, ale jednak to, co one mają w genach, no to jest nie do przeskoczenia. To po prostu oduczyć tego, jeżeli nie zapewnimy psu odpowiedniego sposobu zabawy, żeby on mógł realizować ten łańcuch łowiecki, to w ogóle możecie zapomnieć. Więc jeżeli mam jakiegoś psa, który na przykład chce coś złapać, rozszarpać, no to ja mu kupuję pluszaki, niech on te pluszaki rozszarpuje, zanim Będę czekać, czy nie postanowi rozszarpać wiewiórki <laughs> albo gołąbka jakiegoś, nie? Tak, żeby mu zapewnić tą jego psią potrzebę. I to jest jakby pierwsza taka najważniejsza rzecz, czyli ten łańcuch łowiecki. A druga najważniejsza rzecz, to warto dopytać, doczytać, dointeresować się, jaka konkretna miała być ta praca mojego psa, bo nie wszystko wynika z łańcucha łowieckiego. Już czepmy się tych naszych labradorów. Jeżeli wiem, że labek miał przyjść, a w zasadzie to pobiec za kaczką i przynieść mi tą kaczkę, a ta kaczka to spadała w jakieś kałuże, stawy, rzeczki, błotka, chaszcze i tak dalej, i labek tam wskakiwał, to dla mnie to jest informacja, że to jest właśnie błotny pies i dla niego to jest normalne wleź w to błoto, bo to jakby, ej, sorry człowiek, to jest moja normalka, nie? A spróbujcie na przykład tak chaszczakowi powiedzieć, żeby się wytarzał w takim błocie i tak plecami, i głową, i pyskiem, nie? To raczej nie. Teraz po co nam ta wiedza? Ano po to, żeby przewidzieć potencjalne problemy. I jak ja naszym kursantom na początku psiego przedszkola albo psiej podstawówki, czy tam posłuszeństwa, nazwijmy to, charakteryzuję troszeczkę rasę, to właśnie charakteryzuję pod tym kątem, żeby im zaznaczyć, co może być problemem, tak? Czyli jak mam, nie wiem, goldena, to on pewnie będzie żarłoczny i będzie skakał. Jak mam terriera, to będzie go wszędzie pełno, będzie ciężko go zatrzymać i może szczekać. Jak mam bordera, to będzie chciał wszystko zaganiać. Jak mam stróża, no to będzie ciężko go zachęcić do zabawy i w ogóle do ćwiczeń, bo on jest takim psem, jak będę miał ochotę, to zrobię. Więc Wy musicie wtedy wiedzieć, co potencjalnie ja mogę się spodziewać po moim małym piesku, który na razie jest szczeniaczkiem, a potem dorośnie, bo to, jakiej jest rasy, naprawdę ma ogromne znaczenie, jeśli chodzi o temperament i przyszłe potencjalne problemy. I wtedy, jak wiecie, jakie są przyszłe potencjalne problemy, to możemy im już wcześniej zapobiegać. Czyli jeżeli ja wiem, że mój pies na przykład będzie chciał coś zaganiać albo coś rozszarpywać, to zamiast mi rozszarpać mieszkanie, to ja już mu kupuję takie zabawki, żeby on miał co rozszarpywać, a potem wy mi mówicie za pół roku, no luz, mój mi nic nie zniszczył, to tam ściemniałaś, bzdury gadałaś, wcale nic nie rozszarpywał, a że miał cały worek zabawek do rozszarpania, to inna inszość i ja bardzo proszę, ja chętnie wtedy powiem, okej, super, może się pomyliłam, lepiej tak, niż jak potem jest ups. Więc jeśli się dopiero zastanawiacie, bo nie macie jeszcze w domu piesełka, a chcielibyście mieć i nie wiecie jakiego, to ja już taki film popełniłam, który się nazywa Jak wybrać szczeniaka dla siebie. Wiedzielibyście o tym, gdybyście subskrybowali nasz kanał, więc zapraszam do subskrybowania i klikania dzwoneczka, to wtedy dostajecie powiadomienia, kiedy się nasz film pojawia. Jak to, co gadam, ma dla Was sens, to będzie mi również miło za łapkę w górę. A wracając do tematu ras, gdyby Wam ktoś kiedyś powiedział, że to nie ma znaczenia, W ogóle nie ma znaczenia. To ja wiem, że taka osoba nigdy w życiu nie siedziała w jednym pomieszczeniu z na przykład Jack Russell Terrierem, Labem, Cane Corso i Borderem. Bo jakby siedziała, to by wiedziała, jak te psy totalnie się od siebie różnią. Jak nie wierzycie, no to spróbujcie na przykład nauczyć Jack Russell Terriera zostań, Bordera niezaganiania, Korsiaka wykonywania 100 sztuczek tak o, i co ja powiedziałam jeszcze? I laba, o, i laba nie taplania się w błocie i nie noszenia w pysku. Powodzenia <laughs> Wam życzę. Jak Wam się uda, dajcie znać, wyślijcie mi, ej, ej, mi się udało, a ja będę wtedy gratulować. Tyle ode mnie na dzisiaj. Widzimy się już we wtorek o 17:00 i we wtorek będę opowiadać o takie otoczenie, które powoduje, że pies potrafi je przewidzieć, od razu dodaje mu takiej pewności siebie i on przestaje być takim pieskiem, nie wiem, co się wydarzy. Ja mam takiego pieska, jest u nas już 2 miesiące i na początku był super grzeczny, cichy, spokojny, nic się nie działo, a teraz to jest szatan. Więc to jest dobry sposób na to, żeby od początku budować takie na spokojnie relacje z psem. I tak, mówię to ja, instruktorka szkolenia psów, żebyście się jednak na samym początku wstrzymali z takim typowym szkoleniem. Smell you later i do zobaczenia.